Siemanko gracze Pokemon Go! Dzisiaj zajmę się zmorą szczególnie początkujących graczy, którzy dopiero uczą się rzucać Pokeballami, czyli misjami typu in a row, czyli z angielskiego rzutami pod rząd. Ostatnio podczas eventu halloweenowego była misja Make nine Nice Throws in a Row, która z tego co doszły mnie słuchy od wielu graczy spędzała sen z powiek niejednemu z nich, bo najbardziej frustrujące zagranie jest wtedy, gdy na przykład masz nabite już osiem rzutów pod rząd i nagle Pokemon ci podskoczy i wszystko szlag jasny trafia. W tym filmie pokażę Wam mały lifehack, jak rzucać misje tego typu właśnie za pierwszym razem zawsze. Możecie zrobić dwie rzeczy. Albo rzucacie w Pokemony, które mają duże kółka typu Lugia, które teraz jest na rajdach, czy na przykład Onix, którego możecie znaleźć, albo zastosować się do wskazówki, którą za chwilę pokażę. Mamy tutaj misję Spindy, Make five Great Throws in a Row. Wchodzimy sobie w Pokemona, włączamy tryb samolotowy i uwaga, rzucam. Specjalnie nie trafię teraz z tego Murkrowa, żeby pokazać Wam, że nie resetuje się wtedy ta misja, jeżeli wykorzystam nasz lifehack. Rzucamy, rzucamy i nie trafiłem Greata, tak? Szybciutko wyłączam grę, włączam ją na nowo. Tutaj troszeczkę przyspieszymy ładowanie, żeby szybciej nam się to wszystko pokazało. Oczywiście trzeba wyłączyć tryb samolotowy, tak? Po zalogowaniu się do gry, już sekundka, będziemy mieli... Po zalogowaniu się do gry sprawdzamy sobie naszą misję i nie skasowało się. Nie resetuje się wtedy misja, więc możemy spróbować jeszcze raz rzucić Greata. Weźmiemy sobie na przykład Duskulla. Włączam oczywiście tryb samolotowy, żeby nie zmarnować tego, co mamy. I trafiłem Greata, więc od razu wyłączam tryb samolotowy. Czekam, aż Pokemon się złapie i wtedy pojawia nam się komunikat, że nasza misja została ukończona. Sprawdzimy sobie jeszcze I V tego Duskulla. Słabe, więc oczywiście idzie na transfer. I standardowo z tej misji odbieramy Pokemona o nazwie Spinda. A złapię go jeszcze, a co mi tam? Rzucimy. No nie trafiłem teraz tego Excellenta, ale tak czy siak siedzi.